O tym, że ojciec był w AK, to ja się dopiero z mamą dowiedziałem od pozostałych kolegów ojca. Do ojca przychodzili koledzy, a dzieci mają dobry słuch, te strzępki rozmów do nas dochodziły. 7 lat, jak ojciec znikł z mojego życia. Myśmy w bloku, gdzie mieszkałem, mieli starszych kolegów, którzy mieli nie tak jak ja 7 lat, tylko mieli po 10-11 lat. To byli nasi koledzy, a oni opowiadali o partyzantach, o różnego rodzaju akcjach. Stąd ta nasza wiedza. No i mówimy, no to co, chłopaki, robimy drużynę. To jest to miejsce. Tu myśmy palili ognisko, no nasze zbiórki były, zbiórki odbywały się latem, jesienią. Tutaj była taka skarpa, zresztą ona jeszcze część jej jest. I tutaj jak już zdobyliśmy karabin, pistolet i tam właśnie w tej skarpie były takie otwory, myśmy tam właśnie tą swoją amunicję chowali, trotyl, proch czy pociski dużego kalibru. Myśmy tutaj przeprowadzili właśnie naukę rozbierania, obsługi tej broni, no także myśmy tutaj strzelali. Tutaj była ścieżka i tą ścieżką chodził strażnik SOK uzbrojony na most kolejowy do pilnowania. I tutaj myśmy, tu koledzy pierwsi zrobili zwiat, donieśli mi, że możemy go rozbroić. I myśmy wieczorem, to był kwiecień, Zastopowaliśmy go, że tak powiem. No i co? Że zaczął mimo naszych tutaj, że ręce do góry stać, to karabin już miał w ręku. No, trzeba było jakoś to inaczej reagować. I wtedy ja strzeliłem. Skuto mnie do przodu, nie powiem. A może i nawet nie skuto mnie. Posadzono mnie z tyłu między dwoma facetami. Szef ekipy powiedział, skok w bok i cię nie ma. Przebudziłem się. Rozglądam się, gdzie ja jestem. Człowiek zasnął jednak w końcu. Przebudziłem się, no cela. Jakiś taki kawałek siennika, nie siennika, już nie pamiętam, koc, jakaś poduszeczka, no. Potem przyszedł taki z KBW, no z ubetką w mundurze KBW. Przyniósł czarną kawę, kromkę chleba i to wszystko. No i co ja czuję, że mówię, koniec kolego. Człowiek młody to inaczej reaguje na to. I zbudziłem się, tak już taki chłodek był, tam były szyba uchylona. I patrzę, no gdzieś jadę, ale gdzie ja jadę, cholera wie. Pytania to były takie ostrożne. I to tak, no a to mieliście amunicję w kieszeni, to ja mówię, to nie amunicja, tylko to były, mówię, czubki czy pociski tam z tego. No a koledzy, ja mówię koledzy, no razem się spotykali i to wszystko, to byli koledzy, no. A będziesz pieprzył głupoty, patrz tutaj co jest, no i protokoły przesłuchania kolegi. Padły nazwiska, padły pseudonimy, już śledztwo się toczyło już zupełnie inaczej. Jako ostatni mieliśmy ten rozprawy w styczniu 54 roku.
Wojskowy Sąd Rejonowy w Lublinie. Smalec Mieczysław i Łuka Jerzy winni są, że Smalec, będąc uzbrojony w pistolet P38, a Łuka Jerzy w nóż finkę, dopuścili się gwałtownego zamachu na Panasiaka Benedykta. Smalec Mieczysław winien jest, że na terenie Trawnik, jako herszt kontrrewolucyjnej bandy ZHP, działając na szkodę państwa polskiego, osobiście gromadził wiadomości stanowiące tajemnicę państwową i wojskową. Wyrok w imieniu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Skazał Smalca Mieczysława na karę śmierci z utratą praw publicznych i przepadek całego jego mienia.